dwa tysiące piętnasty rok, pomyślałem sobie, od razu otwieramy karty. Dobry wieczór, drogi Liberze.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Że, że zatelefonujemy do najbardziej szczęśliwej pary artystycznej w Polsce i na świecie, czyli do ciebie i do Sylwii Grzeszczak. I teraz dołączy do naszej rozmowy Sylwia, tylko po cichutku. Dobry wieczór, Sylwia.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
To jest pierwszy radiowy, światowy wywiad po narodzinach waszego maleństwa. Jest nam bardzo miło. <laughs>
Również. <laughs>
Nam również, choć, chociaż już mieliśmy styczność, bo dostaliśmy od, od waszej stacji wyprawkę, która tutaj dzielnie służy.
Bo wi- I, i
Dokładnie. Wielki karton, w którym znajdowały się oj różne rzeczy, pieluchy, kaczuszki do pływania.
jednym słowem, dwa tysiące piętnasty by, był dla mnie, Sylwia.
Na pewno szczęśliwy. Był czasem bardzo wzruszającym. Mamy w domu nowe życie, jest do czego wracać.
Słuchaj, bo my mówimy nowe życie, nowe życie, wszyscy wiemy, że, że jesteście szczęśliwymi rodzicami, ale czy możecie przypomnieć imię drugie, bo pierwsze wszyscy znają na pamięć, ale i pierwsze i drugie.
Drugie? Na razie jedno.
No, czy jest w ogóle...
Bogna, Bogna.
Bogna.
Bogna, no, no.
Mała Bogna, dokładnie.
A czy drugie będzie jakkolwiek planowane?
<laughs> Oj, oj, Darek, Darek, posuwasz się trochę za daleko. E, na razie jest pierwsze. E, mały, mamy małą Bognę w domu. E, no.
Wygadałaś się, Sylwia, bo ja pytałem o drugie imię. <laughs>
<laughs> Oj ty, oj ty. To na razie wystarcza, wiesz, bardzo, bardzo naprawdę na ten moment.
Bądźcie z nami do Libera i do Sylwii Grzeszczak wracamy za chwilę.
Every day.
Po narodzinach Bogny, waszej córki. A jak, a jak to życie śpi, e, sika i normalnie zdrowe, tak? To najważniejsze.
Nie różni się od y, innych dzieci pod tym względem. Wszystko dokładnie to, co powiedziałeś.
<laughs> Dokładnie.
Liber, e, jako głowa rodziny, no teraz na utrzymaniu masz, masz już poważny, poważny staw na, na głowie. Czy dajesz rady? I, tu, i dla ciebie dwa tysiące piętnasty jaki był?
No, to był również ciekawy rok zawodowo no, na pewno, bo jak y, pewnie większość słuchaczy wie, mamy pioseneczkę Siedem Rzeczy, która całkiem nieźle sobie radzi.
Tak, do, przebój filmowy, dobrze sobie radzi, musisz iść koniecznie do kina. Przesunęła się trochę premiera na luty, film otwiera się z moim udziałem. No, zresztą wiesz sam o tym, bo, bo sam też występujesz w filmie.
Y, bardzo
<laughs>
sam występuję, ale słyszałem, że no, ciężko będzie mi y, przyćmić to twój udział, naprawdę.
Sylwia, czego ci najbardziej brakuje? Snu w takich sytuacjach?
Teraz nie brakuje mi tak naprawdę niczego. Jest to życie wzbogacone o, tak jak mówiłam, nowe życie, trzecie nasze tutaj życie, <laughs> w trójkę jesteśmy. Ja tak naprawdę wyciszyłam się trochę muzycznie, ale jeszcze raz chciałam bardzo podziękować wszystkim osobom, które kibicowały, Za piękne słowa, za to, że czekacie również. Wiele wiadomości dociera do mnie, kiedy wrócę, kiedy wrócę, kiedy napiszę nowe piosenki. Także tutaj dziękuję też za cierpliwość i odwdzięczę się nowymi utworami <laughs> i postaram się zrobić jak najszybciej to, <laughs> odespać trochę <laughs> i wtedy wrócić ze zdwojoną siłą.
Co możemy wam życzyć? Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia e, dla Bogny i dla mamy i dla Libera, wytrwałości i oczywiście czekamy na wasz powrót z nowymi kompozyc- z kompozycjami. No i do zobaczenia pewnie w trasie niedługo z Bogną.
Do zobaczenia i przy, korzystając z okazji chcieliśmy również Tobie i całej stacji R M F F M i wszystkim słuchaczom życzyć wszystkiego co najlepsze i obyśmy się jak najczęściej słyszeli na antenie w przyszłym roku.
Pewnie tak. O, dokładnie. Ja do tych życzeń się dokładam z całego serducha. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, wiary, nadziei i miłości na nowy rok.
I żeby dobrze Bogna spała.
<laughs> Dokładnie.
Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.
Pozdrawiamy.
Dzięki wzajemnie.